On myself.
Siema, siema, tutaj Devron, a to jest mój, to jest moja luźna pogrywajka na serwerze mojej siostry. Na Hamachi niestety. Gra, robimy sobie różne takie bzdury sobie. No, jest tu. Oczywiście ona też używa Minecraft w życiu. Yy, dobra. O, nawet zrobię mi screenshota. Zobaczcie. O, darmowe diaksy. Pułapka zrobiona przeze mnie. Wejdę tutaj wam zaprezentuję, tylko najpierw wyłączę game moda. Zobaczcie. Przydatne. Można łatwo zabić wroga. Przydaje się też bardzo na potwory, gdyż one są takie głupie i wszędzie wejdą. Mm, więc tak. Moja siostra zrobi mi tu screena zaraz. I zobaczycie, jaki mam... Ona też używa tego życza normalnie. A to jest ten to jest ta trampolina. A tutaj taki nie wypał tej pułapki. Mechanizm tej pułapki jest dla mnie bardzo prosty, banalny po prostu. Da się coś takiego samemu zrobić. Trzeba poprowadzić linki. I to wszystko. Nawalić, o, takie, takie coś zrobić. Na początku to miało być takie strzelanie ten z łuku do celu, żeby zapalać lampki, ale potem mówię, będzie fajnie i to, i to tak strzela właśnie. I zrobiłem sobie specjalnie łuk. Mm, survival inventory. Dobra. Tu jest ona. Zrobię screena. Zrobiłem. Teraz ona mi. Co to? O, to pułapka. Dobra, teraz siostra mi screena, screena zrobi. Dobra, zrobiła. Ale przy takim jeziorku. Hmm. Chodź tu, chodź tu, siostra. Chodź. Nie, zrobisz mi przed domkiem. To jest taki mój murzyński domek. Wejdź tu na chwilę. Co ja muszę sobie ustawić tę tę rączkę, bo mi troszkę F P S zmienia. Dobra, chodź tu. I tutaj proszę zdjęcie cię. Mhm. Coś mi tu pierdzi. No, dobra. Dostałem zrobione, dostałem screena.
Wasted on myself.
No i to wszystko. Dobra, to jest koniec tego luźnej pogrywajki, taki informacyjny raczej. Dobra, na razie. O, pokażę wam jeszcze moją sypialnię. Pomysł też był mój. Nie no. Super, to się zapala. Dobra, to wszystko. Cześć, czołem, do widzenia w następnym odcinku.
On myself.